Słońce wschodzi nad spokojnym lasem, ptaki śpiewają, a zające wyskakują z gęstwiny. Życie toczy się swoim rytmem, niewinne i piękne. Ale tuż obok przebiegają asfaltowe rzeki, drogi, które łączą nasze miasta i wsie. Rzeki, które stają się śmiertelną pułapką. Codziennie, w ukryciu, rozgrywa się tragedia, o której rzadko myślimy. Tysiące, a nawet miliony zwierząt giną pod kołami samochodów. Od małych jeży po potężne łosie. Każda kolizja to nie tylko dramat zwierzęcia, ale i ogromne ryzyko dla kierowców. Witaj w MindSeedWorld, miejscu, gdzie ciekawość zamienia się w wiedzę. Dziś spojrzymy prawdzie w oczy. Dlaczego tak wiele zwierząt ginie na drogach i co możemy zrobić, żeby to powstrzymać? To problem, który dotyczy nas wszystkich. Problemem, który ma wpływ na środowisko, bezpieczeństwo i nasze sumienie. Każda, nawet najmniejsza decyzja za kierownicą ma znaczenie. Dziś opowiemy o tym, opierając się na faktach i danych z oficjalnych źródeł. Jak duży jest problem? Oficjalne statystyki policji są trudne do interpretacji. W 2024 roku odnotowano ponad 390 tysięcy kolizji. Ile z nich dotyczyło zwierząt? Tego dokładnie nie wiemy, bo często lądują w kategorii najechanie na inne obiekty. Ale szacunki i dane regionalne mówią o dziesiątkach tysięcy zgłoszonych zdarzeń rocznie. Prawdziwym problemem jest fragmentacja siedlisk. Według danych Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Polsce mamy już ponad 5100 km dróg szybkiego ruchu. Te drogi przecinają naturalne trasy migracji zwierząt, dzieląc lasy i pola. Zwierzęta od tysięcy lat chodziły tymi samymi ścieżkami. Najwięcej wypadków zdarza się o zmierzchu i świcie oraz w okresach migracji, na wiosnę, gdy młode szukają terytoriów, i na jesieni, podczas okresu godowego. Problem dotyczy też miast. Jak wykazała kontrola Najwyższej Izby Kontroli, w samych tylko 12 badanych miastach w ciągu 2 lat odnotowano ponad 45 tysięcy zgłoszeń o dzikich zwierzętach. To pokazuje skalę, ale to tylko zgłoszenia. Rzeczywista liczba rannych i martwych zwierząt, od jeży po sarny, jest wielokrotnie wyższa i prawdopodobnie sięga milionów rocznie w całej Europie.
Każda kolizja to nie tylko dramat zwierzęcia, to śmiertelne zagrożenie dla kierowcy i pasażerów. Zderzenie z ważącym kilkaset kilogramów łosiem lub dzikiem niemal zawsze kończy się tragedią w pojeździe. Zwierzę wpada przez przednią szybę. Są też koszty finansowe. Jak potwierdzają ubezpieczyciele, na przykład Ergo Hestia, obowiązkowe ubezpieczenie OC nie pokrywa szkód powstałych w wyniku kolizji ze zwierzęciem. Jeśli nie masz autokasko, za naprawę zderzaka, chłodnicy czy rozbitej szyby płacisz z własnej kieszeni. A to są tysiące złotych. Czy można pozwać zarządcę drogi? Źródła prawne wskazują, że jest to możliwe, ale tylko jeśli udowodnimy, że zarządca zaniedbał obowiązki. Na przykład nie ustawił znaku A18B w miejscu, gdzie często dochodziło do zdarzeń. I najważniejszy aspekt prawny, o którym wielu nie wie. Nieudzielenie pomocy zwierzęciu jest karalne. Zgodnie z artykułem 25 ustawy o ochronie zwierząt, jeśli potrącisz zwierzę, masz prawny obowiązek zapewnić mu pomoc, zgłaszając zdarzenie na numer 112. Ucieczka z miejsca zdarzenia i pozostawienie cierpiącego zwierzęcia na drodze jest nie tylko okrutne. Grozi za to areszt lub grzywna w wysokości do 5000 złotych. Jak więc możemy to powstrzymać? Tu Polska ma się czym pochwalić. Inwestujemy ogromne pieniądze w infrastrukturę ochrony środowiska. Według oficjalnych danych Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad mamy w Polsce już 207 dużych górnych przejść dla zwierząt, właśnie tych zielonych mostów. Do tego dochodzi 1329 przejść dolnych dla dużych zwierząt pod drogami oraz ponad 3400 przepustów dla płazów i małych ssaków. Ale czy to działa? Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad prowadzi stały monitoring tych przejść. Wyniki są jednoznaczne. Kamery i badania telemetryczne, obroże GPS potwierdzają, że z przejść regularnie korzystają wilki, rysie, jelenie i dziki. Te konstrukcje ratują życie.
To jednak ogromna inwestycja. Jak podaje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad średni koszt budowy jednego dużego górnego przejścia to około 11 milionów złotych. Łącznie koszty ochrony środowiska, w tym ekranów akustycznych i przejść, to około 11% wszystkich kosztów budowy dróg szybkiego ruchu. Równie ważne są ogrodzenia. Nowe drogi szybkiego ruchu są ogrodzone siatką o wysokości 2,5 metra, aby fizycznie uniemożliwić zwierzętom wtargnięcie na jezdnię. Problem w tym, że ogrodzone jest tylko 5100 km dróg ekspresowych i autostrad. Mamy jednak setki tysięcy kilometrów dróg lokalnych, wojewódzkich i krajowych, które nie są chronione. I tu dochodzimy do najważniejszego punktu. Infrastruktura to jedno, ale kluczowa jest nasza świadomość i zachowanie za kierownicą. Po pierwsze, zwolnij. Widząc znak A18B, uwaga, dzikie zwierzęta, potraktuj go śmiertelnie poważnie. On nie stoi tam dla ozdoby. Zwolnienie z 90 do 70 km na godzinę daje ci kilkanaście metrów więcej na reakcję. To może być różnica między życiem a śmiercią. Po drugie, obserwuj pobocze, szczególnie o zmierzchu i nocą. Oczy zwierząt odbijają światło reflektorów. To twój pierwszy sygnał ostrzegawczy. Po trzecie, jedno zwierzę równa się stado. Jeśli sarna przebiegła ci drogę, bądź gotów, że za nią biegnie druga, trzecia i czwarta. Nie przyspieszaj od razu po minięciu pierwszej. Po czwarte, co robić, gdy widzisz zwierzę? Nie trąb gwałtownie i nie mrugaj światłami. Oślepione i przestraszone zwierzę zamiera w miejscu lub biegnie w nieprzewidywalny sposób. Hamuj. Twoim priorytetem jest wytracenie prędkości. Współczesne systemy ABS pozwalają na hamowanie i jednoczesne sterowanie. Nie omijaj gwałtownie. To instynktowny odruch, ale najbardziej niebezpieczny. Zderzenie z drzewem lub samochodem z naprzeciwka jest często gorsze niż kontrolowane uderzenie w zwierzę przy mniejszej prędkości.
Ciekawostka. W Skandynawii kierowcy są uczeni, że w przypadku łosia lepiej jest położyć auto w rowie, niż próbować go ominąć lub uderzyć czołowo. I powtórzmy. Po kolizji zawsze zgłoś zdarzenie. Zadzwoń na 112. Policja powiadomi leśniczego lub weterynarza, który skróci cierpienie zwierzęcia. Problem ginących zwierząt na drogach to nie jest katastrofa naturalna. To bezpośredni skutek naszej cywilizacji. Ale mamy narzędzia, by go ograniczyć. Dane z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad jasno pokazują, że mądra infrastruktura, taka jak przejścia dla zwierząt, działa i ratuje życie. Ale nie zbudujemy ich na każdej drodze. Na tysiącach kilometrów dróg lokalnych, gdzie ryzyko jest największe, ostateczną linią obrony jest kierowca. Ty. To od naszej uwagi, naszej empatii i zdjęcia nogi z gazu zależy, czy te asfaltowe rzeki pozostaną śmiertelnymi pułapkami. Zaintrygował Cię dzisiejszy odcinek? Zostaw pytanie w komentarzu. Czytam każdy z nich. Subskrybuj i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych faktów.